Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś pokażę Wam największe, najmocniejsze, a może nie najmocniejsze, ale na pewno najbardziej komfortowe i najnowocześniejsze Volvo, jakie zagazowaliśmy. X C dziewięćdziesiąt T sześć. A jaką założyliśmy instalację, dowiecie się, jak obejrzycie cały film. Zapraszam. Prawie pięć metrów długości bez pięciu centymetrów i ponad dwa tysiące sto kilogramów robi wrażenie. Fura zacnych rozmiarów, zacnej masy, z zacnym silnikiem trzysta dziesięć koni mechanicznych, ale tylko dwulitrowy, tylko czterocylindrowy. Uwierzycie w to, nawet Volvo nie robi pięciu cylindrów, słynnych pięciu cylindrów, który, z których kiedyś naprawdę słynęli. Teraz robią już tylko czterocylindrowe silniki, maksymalnie dwa litry, ale za to potrafią mieć nawet czterysta koni. Ten w wersji T sześć ma ich trzysta dziesięć, turbinę, kompresor i niestety mechaniczną regulację luzów zaworowych. Niestety, bo z zasady powinno się je regulować, natomiast z doświadczenia wiem, że w Volvo rzadko kiedy było to konieczne, nawet w silnikach, które miały mechaniczną regulację luzów zaworowych, to rzadko kiedy trzeba było je regulować. Widocznie stal, z której była wykonana głowica, właściwie to materiał, a nie stal, był na tyle twardy i na tyle odporny na wyższe temperatury, że nie, jazda na gazie nie wpływała negatywnie na y, przyspieszenie procesu właśnie kasowania się luzów zaworowych i rzadko kiedy w Volvo regulowaliśmy. Tutaj za to operacją konieczną okazało się montaż instalacji gazowej. Po pierwsze dlatego, że auto trochę jednak pali, a po drugie dlatego, że klient już się przyzwyczaił nawet w swoim poprzednim elektryku, kiedyś wam, którego kiedyś Wam pokazywaliśmy, montowaliśmy mu instalację gazową. Tak, dobrze słyszycie, w elektryku, bo tak go nazwałem, Mitsubishi Outlander P H E V został przeze mnie nazwany elektrykiem, do którego założyliśmy gaz przed paroma laty. Dzisiaj przyjechał do nas takim zacnym Volvo. Instalacja gazowa, jaką założyliście, założyliśmy, zobaczcie, jaka to jest instalacja. Kto z Was rozpozna, jaka to jest instalacja, zanim powiem, jaka to jest instalacja. Ja z tej perspektywy nie poznałbym na pewno, chyba że po jednej rzeczy. Charakterystyczny filtr fazy lotnej dla instalacji gazowej B R C Sequent Maestro. Pozostałych elementów praktycznie nie widać. Nawet złącze diagnostyczne schowane jest pod tą lampą, z, pod tą blendą. Tam pod spodem również jest, również jest sterownik, wtryski schowaliśmy tutaj, a reduktor jeszcze niżej. Tak więc instalacji gazowej nie widać, a przede wszystkim nie przeszkadza ona nikomu w serwisowaniu tego samochodu, czyli do jakiegokolwiek serwisu auto by pojechało, chyba że blacharskiego po jakimś dzwonie, to na pewno będzie im przeszkadzało, ale przy, przy takiej normalnej obsłudze nic nie powinno tutaj przeszkadzać, e, mechanikom. A instalację, jaką założyliśmy, jak już Wam powiedziałem, B R C Maestro kosztowała Niemało. A jeżeli chcielibyście wiedzieć dokładnie ile, to zapraszam na naszą stronę internetową, do której link znajdziecie tutaj w opisie. A tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego Volvo bądź do takiego Jeepa, jak tutaj stoi bardzo ładny, czy innych samochodów, ale dzisiaj ich tutaj za dużo nie mamy na placu. Tak więc to wszystko, co miałem Wam do powiedzenia o tym, co pod maską, bo co do spalania nawet nie jestem w stanie Wam za dużo powiedzieć, bo klient nie najeździł się tym samochodem, zanim do nas przyjechał, po prostu z góry założył, że zakłada instalację gazową, bo i tak dużo jeździ i nawet dziesięć litrów, które ten silnik spali, to jest pretekst do tego, żeby założyć instalację gazową B R C Sequent Maestro, która gwarantuje najniższy możliwy procent zużycia benzyny, czyli w granicach pięciu, sześciu, siedmiu procent, czyli nie powinno to być więcej niż pół do litra. Zapraszam Was do środka, gdzie jest naprawdę wypaśnie. Tak z zewnątrz prezentuje się Volvo X C dziewięćdziesiąt obecnej generacji, nad którą koncern pracował ponoć kilkanaście lat. Nie wiem, czy to prawda, ale naprawdę w-, wydłużali okres premier, czas premiery ze względu na chęć dopracowania tego modelu do perfekcji. I muszę przyznać, że chyba im się to udało, bo naprawdę samochodem jeździ się z olbrzymią przyjemnością, mimo tylko czterech cylindrów, czego się obawiałem, że po prostu te cztery cylindry nie dadzą rady takiej masie. To zmieniam zdanie i ten trzystudziesięciokonny silnik w zupełności mnie zadowala, jeżeli chodzi o jazdę tym samochodem. Wykończenie wnętrza tym bardziej. Zobaczcie, jaka tutaj panuje harmonia. Naprawdę wszystko jest dopracowane. Deska pięknie wygłuszona. Idealnie zamontowany panel centralny, tak żeby mógł go obsługiwać zarówno kierowca, jak i pasażer. Jakość wykończenia materiałów bardzo wysoka. Wszystko prosto, obsługiwane z tableta. Tutaj dokład, dokładka tylko i wyłącznie do obsługi, e, radia, jakichś ogrzewań awaryjne. Awaryjne trochę małe, jak na tak ważną rzecz, którą czasami w szoku potrzebujemy szybko znaleźć, to taki mały przycisk może być drażniący. Natomiast skrzynia biegów ośmiobiegowa działa perfekcyjnie. Po prostu nie pamiętam, e, ostatnio takiego samochodu, w którym tak by mnie zadowalała praca skrzyni biegów. Przy czterobiegowym, e, przy czterocylindrowym silniku ośmiobiegowa skrzynia działa perfekcyjnie. Zmienia biegi wtedy, kiedy trzeba, zarówno w dół, jak i w górę. Zmienia tak jak trzeba, bez żadnych szarpnięć, totalnie płynnie. I jest to samochód, którym naprawdę mnie zadowala. Popatrzcie na jakość wykończenia wnętrza. Te fotele są naprawdę przepiękne, mi-, bardzo miłe w dotyku, wygodne i nawet mimo takich temperatur jak dzisiaj, tyłek się w nich nie poci. Coś zrobili widocznie tutaj, te wszystkie nacięcia powodują jakąś wentylację, przepływ powietrza, e, między tymi fałdkami, że tyłek się nie poci. A przełącznik benzyna-gaz, jaki zamontowaliśmy?
No nie jest najładniejszy, jest dosyć stary, ale jest cały czas mega funkcjonalny i mega prosty. W tej chwili silnik pracuje na benzynie, właściwie nie pracuje jeszcze, dopiero go odpalam. Dioda zapala się na czerwono, pokazując, że już jesteśmy na zasilaniu gazowym. A cztery diody na dole pokazują nam stopień napełnienia zbiornika gazowego, który niestety, ale wylądował w bagażniku zwykły cylinder, jak kiedyś w Polonezie albo w dużym Fiacie. Dodam jeszcze, że tutaj deska rozdzielcza w pełni cyfrowa, bardzo czytelna, bardzo elegancka, żadnego kłopotu z nią nie mam. Wszystko widać tak jak trzeba, tego czego się spodziewałem, to na niej widać i żadnych zastrzeżeń. Tak jak zresztą co, co do całego samochodu, naprawdę jak rzadko kiedy, to yy, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Mógłbym powiedzieć tylko, że wydech trochę za cichy, ale w moim wieku to już wydech wcale nie musi być głośny. Jeżeli chodzi o zbiornik, o którym Wam zacząłem już mówić, to zobaczcie. Trochę musieliśmy tutaj nawyciągać, ale cylinder wylądował w ten sposób. Zostanie jeszcze zabudowany i może kiedyś pokażę Wam filmik, jak go klient sobie sam zabuduje, bo klient chciał zrobić to sam, jest złotą rączką i potrafi to robić sam. Wielozawór specjalnie na życzenie klienta daliśmy od strony siedzenia, tak klient sobie życzył, żeby z tej strony mógł, mógł zabudować jak najbardziej i zrobić sobie coś takiego, na czym będzie mógł kłaść również e, różne inne przewożone materiały. pięćdziesiąt trzy litry, jakie możemy do niego zatankować, gwarantują przejechanie co najmniej pięciuset kilometrów albo może pięciuset kilometrów przy normalnej jeździe. Jak pojedziemy mocno, to może zabraknąć i na trzysta, ale e, raczej ten klient aż tak go nie będzie ujeżdżał. A po przejechaniu tego odcinka można podjechać na stację, zatankować gaz, jak na filmiku, który Wam już pokazywałem w shortach, kiedy go tankowałem. Wlew pełny, nie trzeba do żadnych przejściówek, idealnie wpasowany w miejsce, gdzie w dieslach jest AdBlue, a w benzynach jest L P G. Też ładnie brzmi i też ładnie wygląda. Jak Wam się podoba Volvo X C dziewięćdziesiąt T sześć z gazem? Dla mnie jest to samochód bardzo spełniony. Mógłbym takim jeździć, natomiast w tej chwili moim spełnieniem będzie plugin jednak, bo chcę się coś nauczyć i dopuszczam nawet myśl kupić, kupić Mitsubishi Outlandera od tego klienta, który właśnie go będzie sprzedawał. Chyba że chcecie kupić, to dwa tysiące czternasty piętnasty rok jest ponoć do sprzedania w okolicy pięćdziesięciu tysięcy złotych.
A jak Wam się podobał dzisiejszy film? Jeżeli ok, jeżeli nie gadałem bzdur, to kciuk w górę. Jeżeli gadałem bzdury, to możecie dać kciuk w dół. A jeżeli interesujecie się tym, co robimy, zapraszam na naszą stronę częściej, oczywiście koniecznie z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania w nowoczesnych samochodach, bo niewątpliwie Volvo X C dziewięćdziesiąt T sześć do takich należy. Tymczasem do zobaczenia przy kolejnych realizacjach. Ciao!